And this topic that we are dealing with, and we have started a research program something like five years ago, we named it reverse aging.
To, czym właśnie się zajmujemy i to, czemu jakieś pięć lat temu poświęciliśmy program badawczy, nazwaliśmy odwracaniem procesu starzenia. Po raz pierwszy używam tego słowa, bo zwykle zajmujemy się bardziej konkretnym tematem lub konkretną chorobą.
This is the first time that I'm using this name, because usually we refer to one specific title, one specific disease.
Jednak dziś to właśnie odwracaniem procesu starzenia się zajmiemy.
But this is the program. This is the reverse aging. And when we are speaking about reverse aging, we need to understand what we are doing.
Gdy mówimy o odwracaniu procesu starzenia, musimy zrozumieć, z czym tak naprawdę mamy do czynienia.
We have aging. It's happened to all of us.
Jako pierwsze pojawia się starzenie się, które spotyka nas wszystkich.
And there is, by the way, a huge question that we will not get into it.
Tak na marginesie, starzenie to skomplikowany temat, przy którym zwykle pojawia się jedno trudne pytanie.
The question is, is getting older is a disease? Just dropping you that question and you will have to think about it.
Czy starzenie to choroba? Nie będziemy się dziś w to zagłębiać, ale chciałbym, byście sami się nad tym zastanowili.
There is anti-aging when we want to stop it, and when there is a reverse aging.
Następnie mamy zapobieganie procesowi starzenia i w końcu odwracanie procesu starzenia.
And when we are speaking about reverse aging, we are not aiming to immortality. That's not where we are. What we want is we want a good quality of life.
Mówiąc o odwracaniu procesu starzenia, wcale nie chodzi nam o nieśmiertelność.
What we want is that we want that when we are going down, and we all going down, we want to go down with our heads up.
Chodzi o to, by starzejąc się, a to spotka nas wszystkich, starzeć się godnie i z uniesioną głową.
That's the way I want to go to.
Przynajmniej ja tak to widzę.
And this is our mission.
I to właśnie jest naszą misją.
When we speak about anti-aging, you know that everybody tells us what we need to eat, we need to do sports, we need to be relaxed, we need love, we need all the good stuff.
Odnośnie zapobiegania starzenia, wszyscy wiemy, jak to wygląda. Ludzie mówią nam, jak powinniśmy się odżywiać, że musimy uprawiać sport, że musimy ograniczyć stres, doświadczać miłości, a nawet, że nasz organizm potrzebuje jakichś konkretnych związków chemicznych.
Maybe we need also some chemistry. But when we are speaking about reverse aging, it means that we need to do regeneration.
Jednak gdy mówimy o odwracaniu procesu starzenia, chodzi nam przede wszystkim o regenerację.
It's not that we are stopping the normal progress. We need to translate it.
Nie znaczy to, że próbujemy zatrzymać naturalny proces starzenia, a raczej, że powinniśmy go cofnąć.
We need to do something else. We need to go back. And backwards means regeneration. And how do we do regeneration?
Cofanie oznacza tu regenerację.
This is a question we ask ourselves.
Pewnie teraz zadajemy sobie pytanie, jak to zrobić?
And in order to answer this question, we went to see what we have in, na- in nature that is capable of doing regeneration.
Aby na nie odpowiedzieć, musieliśmy zastanowić się, co w naturze posiada wrodzoną zdolność regeneracji, jak na przykład niektóre rośliny.
And there are some plants that do it perfectly, and there are some animals that also do it perfectly.
Nawet niektóre zwierzęta są do tego zdolne, jak na przykład salamandra, o której wspomniano w poprzednim świetnym wykładzie o komórkach macierzystych.
There is the salamander. I don't know if you remember it. It was mentioned before in the lecture on the stem cell, and the stem cells lecture was excellent. You can see that if we cut the leg or the hand, it generates a new thing.
Odcięta kończyna salamandry może odrosnąć, ale jak sami widzicie, dzieje się to stopniowo.
So if you want to reach that, you need to stepwise it. You need smaller targets in order to reach the big target.
Musimy spełnić pomniejsze cele, by spełnić te większe.
And if we want to do regeneration, what we need, we will need a trigger, because otherwise there will not be a need to do something that demands energy.
Aby mógł nastąpić proces regeneracji, najpierw potrzebujemy bodźca. W przeciwnym razie nie zaistniałaby potrzeba, która spowodowałaby proces wymagający energii.
Of course, we will need the omnipotent stem cells, the stem cells we spoke about.
Oczywiście potrzebujemy wszechstronnych komórek macierzystych, o których już wspomnieliśmy, a także energii, ponieważ wymaga jej każdy proces.
We will need energy, because any process needs energy, and we will need a supporting environment.
W końcu potrzeba także sprzyjającego środowiska, bez którego powyższe rzeczy nie mogłyby mieć miejsca.
All of us, if we don't have a supporting environment, we are all going down.
Let's start with the trigger.
Zacznijmy od omówienia bodźca.
You can see that if you can take a plant, you can change the location of the light.
Wyobraźcie sobie, że bierzemy roślinę i zmieniamy położenie światła, które na nią pada.
You will see that the plant will go into the light direction.
Zauważymy, że roślina zawsze będzie piąć się w stronę światła.
We also have direction in our body, or the animals do.
Ludzie i zwierzęta też posiadają taką właściwość.
We can measure it by electricity measurement.
Da się ją nawet zmierzyć, dokonując pomiarów elektronicznych.
What we needed was well spoken, it's the omnipotent stem cell.
To kończyna salamandry. Jak już wspomnieliśmy, potrzebne są wszechstronne komórki macierzyste.
This is the salamander. What the salamander is doing before generating a new hand or a new leg, there is something like this.
Zanim utracona kończyna będzie mogła się zregenerować, najpierw musi pojawić się na niej tak zwana blastema, która zawiera w sobie mnóstwo energii, tlenu, a także komórek macierzystych, z których odrośnie właściwa kończyna.
We call it blastoma. And in the blastoma, we have a lot of energy, a lot of oxygen that is going inside, and we have a lot of omnipotent stem cells get, that can differentiate into the different things that we needed. That's what we want to do.
Jak zatem wywołać taki proces u człowieka?
So how do we do it in humans? We spoke about the stem cells.
Mówiliśmy o komórkach macierzystych, które możemy pobrać z ludzkiego ciała, powielić w laboratorium i wprowadzić z powrotem do organizmu.
We spoke about the ability to take stem cells from our body, replicate it in the lab, and then inject it. But we have to think more. We have to think ahead.
Ale musimy pomyśleć jeszcze o czymś innym i zadać sobie kolejne pytanie.
And the question is, can we stimulate our body to generate and mobilize stem cells?
Czy możemy stymulować organizm w taki sposób, aby sam produkował i mobilizował komórki macierzyste, bez konieczności powielania ich w laboratorium?
Is it possible to stimulate the person, not to take it into the lab? If we can do that, it will be excellent.
Jeśli tak, to byłoby świetnie.
And we can do that. One of the ways to do that is by taking a patient and doing him, giving him a step function of oxygen, meaning increasing the blood oxygenation from one hundred where we are now to something like two thousand, one thousand five hundred, and then take it down.
I tak naprawdę możemy to zrobić. Jednym ze sposobów jest czasowe zwiększenie ciśnienia parcjalnego tlenu we krwi pacjenta z typowych stu milimetrów słupa rtęci do około dwóch tysięcy lub tysiąca pięciuset.
This step function will cause a, an increase in the mobilization of the stem cells.
To spowoduje wzrost mobilizacji komórek macierzystych.
And what you see over here, this is a group of patients that are going into the chamber.
Na tym wykresie widzicie grupę pacjentów, którzy wchodzą do komory hiperbarycznej oraz ilość komórek macierzystych we krwi przed i po pierwszej sesji, następnie po dziesiątej i po dwudziestej.
You can see before and after they are going into the first session. You can see the increase in the stem cells in the blood. Look what happened after ten sessions and after twenty sessions. It's a huge amount.
To ogromne ilości komórek macierzystych we krwi, które utrzymują się tam przez jakiś czas.
It's like an embryo from the amount of stem cells that are going in the bloodstream. And it's staying there. And it's a dose effect.
To relacja dawka-skutek.
If we are increasing the amount of oxygen, we will get more stem cells.
Im więcej tlenu, tym więcej komórek.
Of course, there will be a certain point when we will reach toxicity, and we don't want to be there.
Oczywiście istnieje także pewien próg toksyczności, którego nie możemy przekroczyć.
And it's not only in humans, it's also in horses.
To dzieje się również w przypadku koni.
Why you see so much work in horses? Because you have the horses that are racing.
Niektóre z nich są ważniejsze niż ich jeźdźcy, bo to konie wyścigowe, które mają ogromną wartość.
Some of these horses are more important than human beings. They worth more, okay? Because they are good racers. The environment. The environment is of significant importance.
Następnie otoczenie, które ma istotne znaczenie.
Think of this embryo.
Pomyślcie o ludzkim zarodku i o tym, co stałoby się z nim, gdybyśmy wyciągnęli go z organizmu.
Take him out, and what will happen? And also during our development process, take the child and put him in an unsupporting environment.
Pomyślcie, co stałoby się z dzieckiem, gdyby dorastało w niesprzyjającym otoczeniu.
What you will get? So the Environment is very, very important. And if you want to do something, you will have to start, we want to start with the hard thing, the hardest thing to do.
Moim zdaniem, robiąc coś, powinniśmy zaczynać od tego, co jest najtrudniejsze. W tym przypadku najbardziej skomplikowana jest kwestia mózgu.
And the hardest thing to do is the brain. And if you want to generate brain tissue, you, we have to understand the environment.
Chcąc wyprodukować tkankę mózgową, musimy najpierw zrozumieć otoczenie.
So let's get some facts on the brain.
Zacznijmy od prostego faktu na temat mózgu.
The brain is up here.
Mózg znajduje się tutaj i stanowi dwa procent naszej całkowitej masy ciała, ale zużywa piętnaście procent pojemności minutowej serca, dwadzieścia procent całkowitego zużycia tlenu i około dwudziestu pięciu lub trzydziestu procent całkowitego zużycia cukru.
It's two percent of our body weight, but it uses fifteen percent of the cardiac output. It takes twenty percent of the overall oxygen consumption. It takes twenty-five to thirty percent of the overall glucose consumption, even better. Another important fact, at each time point, the brain up here, we have millions of neurons, but at each time point, only five to ten percent of the neurons are active.
Kolejny istotny fakt. Posiadamy w mózgu miliony neuronów, ale w danym czasie tylko pięć lub dziesięć procent z nich jest aktywnych.
And you should always ask the question, the simple question, why?
Podstawowe pytanie to dlaczego? Zawsze powinniśmy je zadawać, prawie jak dziecko, które nie przestaje pytać dlaczego.
This is my small child asking me all the time, why? And then give answer, and then there is another why. And it never stops, okay? So why we are using only five to ten percent of the brain?
Dlaczego więc używamy tylko pięciu lub dziesięciu procent naszego mózgu?
You know what the, the answer for that?
Chcecie znać odpowiedź?
We don't have oxygen for more.
Bo nie mamy wystarczająco dużo tlenu na więcej.
We have the blood vessels over here that are supplying oxygen to the brain.
Mamy naczynia krwionośne, które ciągle dostarczają tlen do mózgu, ale ten za każdym razem zużywa go w całości.
And what the brain is doing at each time point, he's using everything.
To znaczy, że jeśli teraz ruszam ręką, nastąpi przypływ krwi do tej części mózgu, która odpowiada za ruszanie ręką.
It means that if I'm moving now the hand, there will be a blood flow to the location of the brain where the hand is moving.
Jeśli ruszam nogą, analogicznie dzieje się to samo.
If I'm using the brain, the leg, it will go to the leg. If I'm speaking on the cellular phone, I will miss the tone.
Jeśli rozmawiam przez telefon, zapominam, co dzieje się wokół mnie, bo mój mózg jest zajęty rozmawianiem przez telefon.
Why I will miss the tone? Because the blood flow is going to the location where the cellular phone is active. If, if I'm going out of the car and I have some children in the car and I'm speaking on the cellular phone, I will forget the child in the car.
Może się zdarzyć, że gdy wysiadam z samochodu rozmawiając przez telefon, zapomnę, że siedzi za mną dziecko. W Izraelu to katastrofa ze względu na gorący klimat i każdego roku umierają z tego powodu dzieci.
In Israel, it's catastrophe because it's very hot. And every year we are losing children that are being forgotten in the car. By the way, it's only males.
Swoją drogą tylko mężczyźni zapominają o dziecku w samochodzie.
The woman never forget, the mother never forget the child in the car because this is in the stem cells, okay?
Kobietom nigdy się to nie zdarza. Mają to zakodowane w komórkach macierzystych.
Not like us. If we are speaking on the cellular, we are forgetting the kids, we are forgetting everything.
Nie to co my, że zapominamy o wszystkim innym, gdy rozmawiamy przez telefon.
So this is the reason. It means that if we have injury in the brain, just by living, we are consuming all the oxygen, all the energy.
Niemniej, jeśli mam uraz mózgu, to uszkodzona tkanka nie otrzyma tlenu na jej regenerację, gdyż na bieżąco zużywa go reszta mózgu.
So there is nothing left to the injured tissue for the regeneration of the tissue. Is that clear?
To naprawdę bardzo proste.
It's, things are simple. Let's see. Uh, uh, everything we know today about treatment in neurology came from this article, which was not long ago, nineteen seventy-seven.
Wszystko, co wiemy dziś o leczeniu w neurologii, pochodzi z tego artykułu, który nie ukazał się wcale tak dawno, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym.
It's a long time if you are speaking about what you are dealing over here, but in medicine, it's not so far ago.
Nie tak dawno, przynajmniej z perspektywy samej medycyny.
And what this researcher found, they took patient after stroke, and they have demonstrated that after stroke, there are several Of brain injury.
Ten naukowiec wykazał, że pacjenci po udarze mogą mieć kilka stopni uszkodzenia mózgu.
The most severe is necrosis.
Najbardziej poważny to martwica, gdyż tkanka obumiera.
And in necrosis, you don't have anything. But surrounding the necrotic tissue, there is a tissue that have enough energy to stay alive, to keep the membrane potential, but doesn't have the energy for the full activity.
Jednak wokół uszkodzonego miejsca znajduje się tkanka, która ma wystarczająco dużo energii, by utrzymać potencjał błony komórkowej, ale nie na tyle dużo, by utrzymać pełną aktywność.
To make it simple to you, it's like sleep of the computer. It's like sleeping, okay?
To trochę jak komputer w stanie uśpienia.
You got enough energy to stay alarm, but not more than that. And this is where we are aiming today.
Tym chcemy się dzisiaj zająć.
This is the tissue we want to activate.
Chcemy aktywować tę tkankę.
Today we can see, we can see the tissue with a brain imaging.
Dziś dzięki neuroobrazowaniu możemy zobaczyć tę uśpioną tkankę, która utrzymuje się w takim stanie nawet lata od bezpośredniego urazu.
We can see the activity, and we can see the dormant tissue that can persist for years after the acute injury. What's unique to this tissue is that the energy in this tissue, it's anaerobic.
Co ciekawe to to, że ta tkanka nie zawiera tlenu, dlatego nie może się aktywować.
This tissue don't have oxygen. That's why it doesn't have the energy needed. So can we change the environment of the brain?
A zatem, czy możemy zmienić otoczenie mózgu?
Yes, we can.
Okazuje się, że tak.
<laughs> Yes, we can.
Możemy to zrobić dzięki komorom hiperbarycznym.
We can do it. Spoke about the hyperbaric chamber. What we are doing in order to increase the amount of oxygen, oxygen is a gas.
Tlen jest gazem, co oznacza, że jego molekuły krążą w jakiejś przestrzeni.
It means that the molecules are moving in the space. So what we need, we need to condense more molecules per square.
Jeśli chcemy zwiększyć ilość tlenu, musimy skondensować więcej molekuł w jednym miejscu, a te częściej będą odbijać się od powierzchni.
And if we are condensing more molecules per square, it means that they will hit the side more. And you can measure that as pressure.
Nazywamy to ciśnieniem, jednak to nie ono jest tu najważniejsze.
But not the pressure is important. The pressure means that there are more molecules of gas currently inside.
Najważniejsza jest zwiększona ilość molekuł gazu.
That's what it means.
W taki sposób możemy zwiększyć ilość tlenu we krwi.
Okay? By increasing that, we can increase the amount of blood, of oxygen we have in the blood. You can see on the right side, that's what happened in the hyperbaric environment.
To dzieje się w komorze hiperbarycznej.
And this oxygen, we are increasing the oxygen, we have enough for our maintenance, but also for the regeneration.
Dzięki temu możemy dostarczyć tkankom więcej tlenu na regenerację.
Does it work?
Czy to działa?
It works.
Oczywiście, w innym wypadku by mnie tu nie było, ale jeszcze wam to udowodnię.
Otherwise, I wouldn't be here, yes? To demonstrate to you that it works, when we want with Sagir are going into the chamber, and we can see the increase of oxygen in their brain, and it persists for five hours, six hours, eight hours after they are going down.
Zobaczyć, że po wejściu do komory hiperbarycznej poziom tlenu jest nie tylko wyższy, ale także, że utrzymuje się nawet do ośmiu godzin po sesji.
And once we are increasing the oxygen in the brain, we see that the metabolism of the brain is going up immediately.
Zauważamy też, że po zwiększeniu ilości tlenu zwiększamy także metabolizm mózgu. Gdybym chciał por- gdybym chciał porównać to do jakiejś sytuacji w Izraelu, wyobraźcie sobie, że idziecie przez pustynię.
It's immediately. It's like, to compare it to something in our area in Israel, you know, like you're walking in the desert and you cannot walk anymore.
Z powodu braku wody dostajecie zawrotów głowy i upadacie na ziemię, ale gdy otrzymacie wodę, nagle możecie zacząć biegać.
You don't have enough water, and then you get dizzy. Then you get water, you can start running. That's what happened over here. Once you are giving the oxygen, everything is being running faster.
Właśnie to dzieje się, gdy zwiększymy ilość tlenu w organizmie.
Look at this.
Spójrzcie na to.
Ah, you're closing the eyes.
Zamykacie oczy.
<laughs> If it was M R I, nobody would have closed the eyes.
Nikt nie zamykałby oczu, gdyby był to rezonans magnetyczny.
What you see on the right side is somebody that have non-healing ulcer in the leg.
Ale widzicie po prawej stronie kogoś z owrzodzeniem na nodze.
And by looking at it, we can say that the toe is completely lost because we have necrosis.
Moglibyśmy powiedzieć, że palec jest już nie do odratowania, bo tkanka jest obumarła, ale pozostała tkanka zaleczy się, kiedy dostarczymy jej tlenu.
But the other tissue, if we will bring more oxygen, will be healed.
Po lewej stronie widzicie mózg, ale w jego fizycznej formie.
What you see on the left side is the brain. But you see it in a non-sterile way. You are looking directly on the tissue.
Patrzycie bezpośrednio na obumarłą tkankę i możecie zobaczyć, że to dokładnie ten sam rodzaj owrzodzenia.
And then you can see that it's the same ulcer. But this ulcer, it's in the brain. We are not used to looking directly at it.
Nie jesteśmy przyzwyczajeni do oglądania mózgu w ten sposób, gdyż zwykle oglądamy mózg komputerowo podczas rezonansu.
We cannot smell it, okay? We cannot feel it because we see it sterilely, electronically by the computer. But this is what it is.
Ale tak to faktycznie wygląda.
And same thing will happen over here.
Tkanka zregeneruje się, gdy dostarczymy więcej tlenu i komórek macierzystych.
If we will bring more oxygen in stem cell, it will regenerate. I will give you an example. I will not let you see too much statistics.
Pokażę wam przykład, abyście nie musieli tylko oglądać statystyk.
The best is with example. What you see over here, this is a method that's been developed in order to see the metabolism in the brain.
Tutaj zobaczycie metodę, którą wymyślono, by zobaczyć metabolizm mózgu.
On the left side, it is an, this is a scan with the lower part represent necrosis.
To skan pokazujący martwicę mózgu sześćdziesięciodwuletniej kobiety, która miała udar i w rezultacie prawa strona jej ciała była kompletnie sparaliżowana.
So this is the SPECT scan of a sixty-two-year-old woman who had stroke, who cannot move. In the big circle up there, you can see before treatment and after treatment.
Czerwone kółka obrazują tkankę przed i po leczeniu.
The green area is the metabolic dysfunction area.
Zielony obszar to zaburzenie metaboliczne.
So she cannot move the hand, and then after the treatment, the hand is moving, and we can see the activity regenerate in the brain tissue.
Po leczeniu pacjentka znów mogła ruszać ręką. Widzimy też aktywność wracającą do mózgu.
She couldn't speak.
Niebieski obszar oznacza afazję.
This is the blue circle. She had complete aphasia.
Pacjentka nie mogła mówić.
She cannot speak at all. And after the treatment, you can see that she's not only speaking, she also sings, okay?
Po leczeniu nie tylko rozmawiała, ale nawet śpiewała. To niesamowite.
It's unbelievable. It's a science fiction because I was told in medical school that this thing cannot happen.
Dla mnie to jak science fiction, bo uczono mnie na uniwersytecie medycznym, że coś takiego jest niemożliwe.
But look, it happened, okay? Another example, no, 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 it's not for me.
Kolejny przykład.
It's for him.
Nie, to nie mi należą się brawa.
<laughs> We are only doing small things.
To mózg odwala całą robotę, my jedynie dajemy mu do tego możliwość.
We are only giving the opportunity and things happen, okay? This is another example.
Oto kolejny przykład.
What you see in the blue, it's a necrotic area.
Kolor niebieski oznacza obumarłą tkankę, która się nie zmienia.
Now, the necrotic area doesn't change. It stays the same. What is changing is the surrounding.
Zmienia się za to tkanka wokół niej.
Why is so important? We have done another study, this time focusing on memory function, and we can see that it's also been improving, and we were able to map, since we have patients now that have abnormality, and then they get normal, and we see the brain.
Zrobiliśmy inne badania, tym razem poświęcone pamięci. Możecie zobaczyć, że pamięć również się polepsza. Mamy pacjentów, którym mapujemy mózg i zauważamy poprawę.
So we do it with that, we did it with traumatic brain injury.
Pracowaliśmy również z łagodnymi i ciężkimi urazowymi uszkodzeniami mózgu.
By the way, the mild traumatic brain injury are the most, I don't know how to tell it.
Te łagodne potrafią być frustrujące.
Mild traumatic brain injury, it means that you had, for example, a car accident, and your brain was moved like this.
Często w wypadkach samochodowych zdarza się tak zwany uraz biczowy.
Okay, it's called whiplash.
Injury. What happened in the brain?
W mózgu mamy korę mózgową oraz rdzeń przedłużony.
We have a cortex and we have a medulla. It's a different density. And if the head is moving like this, it means that you will have different velocity between the cortex and the medulla.
Jeśli głowa rusza się gwałtownie do przodu i do tyłu, kora i rdzeń będą przesuwać się z inną prędkością.
And you have blood vessels in between.
Pomiędzy nimi znajdują się naczynia krwionośne, które ulegają uszkodzeniu u trzydziestu procent pacjentów.
In thirty percent of the patients, blood vessels are being injured, and this patient will not recover.
Ci pacjenci już nigdy nie wydobrzeją.
Okay, because they have, Michael Schumacher is severe traumatic brain injury, okay?
Michael Schumacher miał ciężkie urazowe uszkodzenie mózgu.
But mild traumatic brain injury meaning that they don't have any motor dysfunction after the injury.
Ale po łagodnym pacjenci nie mają dysfunkcji ruchowych, jedynie poznawcze.
All they have is cognitive dysfunction.
Dlaczego zatem są tak frustrujące?
Why it's so frustrating?
Bo w przypadku łagodnego urazu rezonans magnetyczny i tomografia wyglądają normalnie.
Because the normal M R I and the normal C T looks normal. Standard M R I and C T looks normal. The only way to do to see the injury is by metabolic evaluation.
Jedynym sposobem, by zobaczyć to uszkodzenie, jest wykonanie ewaluacji metabolicznej.
And why it's frustrating? I had a discussion last week, somebody here in Europe who is one of the leading insurance company, not the one that hosts us over here.
Tydzień temu rozmawiałem z przedstawicielem jednej z największych firm ubezpieczeniowych w Europie. Powiedział mi, że nie ma czegoś takiego jak zespół powstrząśnienia mózgu i że wszyscy pacjenci, którzy twierdzą, że im to dolega, zwyczajnie kłamią.
Okay, he told me there is nothing like this, like post-concussion, which is this. All the patients that have it are lying to me. I told him, why do you say that?
Powiedział, że ma na to dowód, który oczywiście chciałem usłyszeć.
He said, I have a proof. I said, okay, give me the proof. He said, look, if you are looking at the Far East or the developing country, you don't have any post-concussion in this country.
Powiedział, że na Dalekim Wschodzie i rozwijających się krajach nie występuje zespół powstrząśnienia mózgu.
I said, yes. If you all your work that you need to do during the day is to take something from one place to the other, then that's okay.
Odpowiedziałem, że tak, bo tam praca jest przede wszystkim fizyczna. Ale sytuacja jest inna, gdy ludzie pracują umysłowo i wtedy nie ma dla nich miejsca w pracy i w społeczeństwie, gdy ich funkcje poznawcze są zaburzone.
But if you need to work with your brain and your cognitive function are impaired, then you get out of work, out of, out of society, out of everything. So this patient, we are losing them.
Dlatego tak ważne jest wykonywanie ewaluacji metabolicznej.
And it's very important to see the metabolic imaging of the brain. And when we are looking at the metabolic imaging, look at this example.
Spójrzcie na ten przykład.
This is a fifty-two-year-old woman that had mild T B I.
pięćdziesięciojednoletnia kobieta dostała łagodnego urazowego uszkodzenia mózgu, kiedy przewróciła się przy wysiadaniu z autobusu.
What happened to her? She went out of the bus and fell down. She had brain injury, and because of this brain injury, she couldn't function on the daily routine.
Nie mogła potem normalnie funkcjonować. Była wykładowcą na uniwersytecie, a nie mogła mówić i pisać, ani wykonywać swoich dziennych obowiązków.
She was a lecturer in the university. She couldn't write, she couldn't eat, she couldn't do the laundry. She was lost. You can see her cognitive function before the treatment, and look what happened after the treatment.
Zobaczcie jej wyniki po leczeniu. Mogła wrócić potem do prowadzenia wykładów i wykonywania innych obowiązków.
She went back to teaching the university, working, and what you see over here is the change in the metabolic function.
Możecie zobaczyć zmiany w funkcjach metabolicznych.
What happened to this woman is the same thing that happened here.
Ale firma ubezpieczeniowa powiedziała jej to samo, że blefuje, by dostać odszkodowanie.
The insurance company told her, you are bluffing us. You want to get the compensation. Okay, so this is very important issue. We have done it in anoxic brain damage, but here we are not here to discuss this.
Ale nie o tym mieliśmy dziś rozmawiać.
Here we are discussing the aging brain.
Mieliśmy rozmawiać o starzeniu się mózgu.
And what is the aging brain? Can you activate the video?
Czy możesz włączyć film? To kawał świetnej roboty, który został wykonany w Stanach.
This is an excellent work done in the U S. What they have done, they have took people, healthy people, seventy-five years or older, and completely normal.
Do badania wzięli zdrowych ludzi w wieku siedemdziesięciu pięciu lat bądź starszych i robili im rezonans magnetyczny co tydzień.
None of them have the stroke, okay? And they did a weekly M R I to them.
Zobaczcie, co dzieje się z tygodnia na tydzień.
Okay, every week they done M R Is.
To był udar, który zniknął.
Amazing, okay? Amazing. And look what happened. This is on a weekly Basic.
I kolejny.
Whoops, this is a stroke. Disappear.
Też zniknął.
Another stroke, disappear. Stroke is an ischemic event, okay?
Udar to uraz niedokrwienny.
It's blockage of the blood vessel. Look what happened over here. It's amazing. What we see over here, we see tiny strokes, tiny ischemic event that happen in the brain.
Widzimy tutaj drobne udary pojawiające się u ludzi, którzy podobno mieli być zdrowi.
The people, they are not patient. They're supposed to be healthy. The only thing that happened is that we see some of the changes that you see over here in a specific unique M R I.
Widzimy niektóre zmiany przy rezonansie, a badani odczuwają jedynie stopniowy spadek zdolności poznawczych.
And what these people feel is that they feel a gradual decline, a gradual decline in their cognitive function.
To wszystko.
That's it. They remember a little bit less, but it's not a cut point.
Mają trochę gorszą pamięć, ale to wszystko.
They continue with their routine. This is the aging brain.
Tak właśnie starzeje się mózg.
And this is the things we need to reverse before we are getting into a point what we, which we call complete dementia.
Musimy odwrócić ten proces, zanim dojdzie do demencji.
Can we do that?
Czy możemy odwrócić proces starzenia mózgu?
Can we reverse the aging brain?
Nie tylko możemy, ale musimy.
We must. And we can do that by generating new blood vessels, by angiogenesis.
Możemy to zrobić, zwiększając ilość komórek macierzystych. To tak zwana angiogeneza.
That's what we need to do. How can we induce angiogenesis?
Aby ją wywołać, potrzebujemy energii, by stworzyć nowe naczynia krwionośne.
In order to induce angiogenesis, we will need energy, because we need to build up new blood vessels. Another thing that we will need, we will need stem cells, of course, and we will need the trigger.
Oczywiście potrzebujemy też komórek macierzystych i bodźca.
So let's do it. We know how to do it now. If we are, we know how to stimulate the blood, the stem cells.
Wiemy, jak to zrobić, wiemy, jak stymulować komórki macierzyste.
We are doing the step function of the oxygen, and we are stimulating stem cells. So you know, we know how to do it. We need a trigger, and this is very interesting.
Co ciekawe, jednym ze sposobów pobudzenia naczyń krwionośnych jest hipoksja.
One of the triggers for inducing blood vessel is hypoxia. But what the body feels, it's not the absolute level.
Ale organizm odczuwa jedynie zmiany.
The body feels the changes. Okay, everything is relative.
Wszystko jest względne.
We will say that we are good or bad compared to our environment.
Możemy mówić, że coś jest dobre lub złe, ale musimy porównać to do naszego otoczenia.
Okay, think about it. One patient, increasing the oxygen and then cutting it down very fast, what the body will feel, he will feel the hypoxia, even though it's not hypoxia because we went up.
Jeśli zwiększymy ilość tlenu w organizmie, a potem zmniejszymy go do normalności, organizm odczuje hipoksję, mimo że to nie hipoksja. Przecież zwiększaliśmy ilość tlenu.
And he will secrete in the tissue, there will be a secretion of H I F, which stands for hypoxic inflammatory inducible factor, hypoxic inducible factor.
W tkance wystąpi H I F, czyli czynnik indukowany hipoksją.
And here you are looking at the brain of mice and rice and rats, but this is the brain of mice where the H I F is being induced, even though we are increasing oxygen.
Tutaj widzicie mózgi myszy i szczurów, gdzie H I F został wywołany mimo zwiększenia tlenu.
Traumatic brain injury. The upper line represents what happened before treatment.
Górny rząd obrazuje, co działo się przed leczeniem, dziesięć lat po urazie.
They are ten years after the injury.
Środkowy, co działo się po leczeniu, a dolny to dane o zmianach.
The middle line represents after the treatment, and the bottom line represents the data. Everything that is in red is forty percent improvement, yellow, fifty percent improvement, et cetera, et cetera.
Wszystko, co jest na czerwono, oznacza poprawę o czterdzieści procent, na żółto o pięćdziesiąt procent i tak dalej.
You can See that we have new blood perfusion, new blood vessel, and it means that we can induce angiogenesis in the human brain, which is amazing.
Widzicie, że mamy perfuzję krwi i nowe naczynia krwionośne, a to znaczy, że możemy wywołać angiogenezę w ludzkim mózgu. To wspaniałe.
Now let's go back to what we want.
Czy możemy odwrócić łagodne zaburzenia poznawcze?
Can we reverse the mild cognitive impairment? What you see over here, I chose to be there, to bring that.
Tu widzicie badania pewnego bardzo ważnego w Izraelu sześćdziesięciopięciolatka.
This is a very important man in Israel. He's sixty-five-year-old guy.
Kiedyś spotkałem się z nim na kawie i powiedział mi, że jego funkcje poznawcze uległy pogorszeniu, a ja nie chciałem mu w to wierzyć.
He's a C E O of a high-tech technology. I will not say his name because many of you will know him. I used to remember twenty-four numbers sequentially, no matter what you would tell me.
Mówił, że kiedyś potrafił zapamiętać dwadzieścia cztery cyfry w jednym ciągu, a teraz jedynie dziesięć.
Now I remember only ten. I told him, oh, I don't remember even five. You remember ten, then it's great.
Ja nie mogę zapamiętać nawet pięciu, a dla niego dziesięć to wielki spadek.
He said, no. For me, it is a decrease. I told him, okay, let's do metabolism, brain imaging of the metabolism of the brain.
Zbadaliśmy więc metabolizm jego mózgu. Ponownie widzicie na górze przed leczeniem, w środku po i na dole dane o zmianach.
And we did it. And the upper line you see it,
Czarny obszar pozostał bez zmian, żółty to polepszenie o dziesięć procent, czerwony o dwadzieścia procent i biały o trzydzieści procent.
the black area are the ones that are stay the same. The yellow are up to ten percent improvement, red twenty percent improvement, and white thirty percent improvement. In addition to what you see over here, he repeats to remember, he gained his memory back, and now he's remembering again twenty-four numbers in a sequence, which is amazing.
Teraz znowu potrafi zapamiętać dwadzieścia cztery cyfry w jednym ciągu. A więc wszystko jest względne.
So everything is relative. For him, it was starting of a decrease.
Dla niego zapamiętanie tylko dziesięciu cyfr oznaczało pogorszenie i teraz za każdym razem, gdy to się stanie, przyjdzie do mnie ponownie po dawkę przypominającą.
And what will happen now, every time he will go down from twenty-four to twenty, he will come and get a booster to gain back to twenty-four. So we can do reverse aging.
A zatem możemy odwrócić proces starzenia.
We cannot stop our time out when it comes.
Nie możemy powstrzymać końca naszego życia, ale możemy sprawić, że będziemy poprawnie funkcjonować, zanim to się stanie.
We cannot stop the clock. It will happen. But what we need to do is to go up like here. Thank you very much.
Dziękuję za uwagę.